Dzień dobry wszystkim, witam bardzo serdecznie, gorąco, cieplutko i milutko, czyli generalnie tak jak zwykle. W ostatnim odcinku mówiłem na temat znaków chromatycznych. Co to są znaki chromatyczne, jak wyglądają, jak działają. Kto nie oglądał, tam w opisie powinien być link. Dzisiaj natomiast będzie niejako kontynuacja tego poprzedniego odcinka, a będę mówił o tym, jak ich możemy użyć, gdzie ich możemy użyć i jak będą obowiązywać. Tak więc zaczynamy! Słowa wstępnego ciąg dalszy. Pamiętacie, jak żeśmy zaczynali o klawiaturze rozmawiać, tam dawno, dawno temu, to ponazywaliśmy te dźwięki zgodnie z tym, jak one się nazywają oczywiście. I wyszło nam, że jest tam 7 podstawowych nazw. To jest to C, D, E, F, G, A, H. U nas H. Później doszły nam te czarne. W związku z tym wyglądało to w ten sposób. I zasadniczo coś takiego w zupełności, w większości przypadków wystarcza. Ale przy okazji znaków chromatycznych mówiłem, że oprócz pojedynczego podwyższenia i obniżenia stosuje się również podwójne podwyższenie i obniżenie. I nagle się okazuje, że wszystkich nazw klawiszy, nazwijmy to, jest tyle. No jest tego trochę, prawda? 35. A zaczęło się od 7.
Tak więc pytanie brzmi, gdzie my je możemy zapisywać? Możemy zapisywać w dwóch miejscach. Pierwsze miejsce to jest bezpośrednio przy nucie. Wówczas będziemy o nich mówić, że są to znaki przypadkowe bądź przygodne. Drugie miejsce to jest bezpośrednio przy kluczu. Czym się różni jedno od drugiego, za momencik będę wyjaśniał. Przechodzimy do tablicy. A dzisiaj tak troszkę pod skosem będę siedział. Dobrze, słuchajcie. A, klucz wiolinowy, jakieś tam nutki nasmarowane. I cóż my tu widzimy? AF, AF, jeden takt, AF, AF, drugi takt. Załóżmy, że tu przed F postawimy krzyżyk. I teraz słuchajcie, działanie znaku przypadkowego, czyli tego postawionego przy nucie, jest takie. Obowiązuje on daną wysokość do końca taktu. W związku z tym, jeżeli on jest postawiony w tym miejscu i do końca taktu, tu mamy kreskę taktową, pamiętamy, nie? I do końca taktu zdarzy nam się taka sama wysokość, to ten znak, w tym przypadku krzyżyk, również tę wysokość będzie obowiązywać. Tu już nie będziemy wpisywać tego krzyżyka, w tym przypadku krzyżyka, bo z definicji on również dotyczy. Czyli tu mamy A, tu będzie fis i znowu A i znowu fis. Obowiązuje do końca taktu, czyli w następnym takcie będzie już F. Tu mamy A, a tu już mamy F. Oczywiście tutaj też będzie F. Teraz mamy taką sytuację. Jest napisane F raz kreślne, F dwukreślne, F raz kreślne i F dwukreślne. Co się stanie, gdy postawimy tutaj krzyżyk? No to co się stanie? No to podwyższymy z F, zrobimy fis. Czyli tu mamy F, tu mamy F, tu mamy fis, a tu mamy, no tu też było F, czyli obowiązuje czy nie obowiązuje? Nie obowiązuje, czyli też by było F. Jakby tu miało być fis, również ten krzyżyk tutaj musi być postawiony.
Dlaczego? Ano dlatego, że zasada nam mówi, że obowiązuje daną wysokość, a tu jest nazwa taka sama, ale wysokość jest inna. Czyli żeby tutaj u góry było również fis, również ten krzyżyk należy do niego, do tej nuty dołożyć. Żeby mi nikt nie zarzucił, że mówię tylko o krzyżykach, bo na przykład krzyżyki są, nie wiem, jakieś fajne, a bemole są B, to teraz o bemolach troszkę powiem. Mam napisane tak. G, H, G, H, G, H, H, H. Załóżmy, że robimy coś takiego. Do tego pierwszego H domalowujemy ten bemol. W związku z tym, co się stało z H, zrobiło nam się B. Czyli mamy G, B, G, B. Piszemy oczywiście. Wiemy, że znak przypadkowy obowiązuje do końca taktu, dlatego tutaj też będzie B. W takim przypadku w następnym takcie będzie G i później już będzie H. I później H i znowu H. Ale my chcemy, żeby tu jeszcze było B, w związku z tym mamy nasz bemol, ale tu chcemy, albo tu chcemy, żeby tu było H, czyli już żeby tego obniżenia nie było. W związku z tym, co trzeba zrobić? No, trzeba zlikwidować bemol. Czym likwidujemy bemol? No, kasownikiem. Taki terminator normalnie, likwidator jeden. No to mamy ciach, kasownik i w tej sytuacji mamy G, drugie będzie B, trzecie będzie B, a czwarte będzie H. No ja myślę, że to jest chyba jasne. A jakby coś nie było jasne, to piszcie. No to przechodzimy do drugiego miejsca. Znaki przykluczowe. Jak sama nazwa wskazuje, zapisujemy je przy kluczu, na samym początku przy kluczu. I teraz słuchajcie, uwaga, jeżeli myślicie, że tam byle jak, byle gdzie możemy je zapisać, to jesteście w błędzie, bo to nie jest tak. O tym, dlaczego są w takiej kolejności, jak za chwilkę pokażę, będę mówił przy okazji tak zwanego koła kwintowego, a koło kwintowe będę omawiał po gamach i po tonacjach, tak więc przyjdzie na to czas. Na razie musicie uwierzyć na słowo, że jest tak, jak mówię.
Definicja nam mówi, że znaki przykluczowe obowiązują wszystkie dźwięki danej nazwy do końca utworu bądź do modulacji. Wszystkie danej nazwy. Znaki przykluczowe otrzymują takie nazwy jak dźwięki, których dotyczą. Na piątej linii w kluczu wiolinowym jest F. No to jeżeli do F dodamy krzyżyk, czyli jeżeli go podwyższymy, otrzymamy fis. W związku z tym pierwszy krzyżyk to jest fis. I teraz słuchajcie. Jeżeli mamy taką sytuację, tu sobie na przykład napiszemy tak. Co my tu mamy? No tu mamy E. Tu mamy fis, bo od klucza, czyli mamy fis. Tu u dołu mamy F, prawda? I tu mamy A. Otóż nieprawda, nieprawda, bo tutaj też jest fis. Czyli tutaj też mamy fis. Ten krzyżyk w tym przypadku jest zapisany na piątej linii, ale definicja nam mówi, że wszystkie dźwięki danej nazwy. Czyli z iloma byśmy się nie spotkali i gdzie one by nie były zapisane, on w tym przypadku ten pierwszy krzyżyk by je dotyczył również. Nad trzecią górną dodaną mamy F, czyli tutaj też by było fis. Na trzy... Dobra, tu zmażemy, żeby nam 5 nie wyszło. Na trzeciej dolnej dodanej też jest F, czyli w tym przypadku również by tutaj było fis. Jasne? No chyba tak. Tak jak Wam mówiłem wcześniej, kolejność znaków przykluczowych nie jest absolutnie przypadkowa. Wynika to z reguły. O tej regule, czyli o tym kole kwintowym, będę mówił w następnym którymś tam z kolei odcinku. Tutaj Wam taką ściągę napisałem. Kolejność znaków przykluczowych. Krzyżyki zapisane są w kolejności pierwszy fis, drugi cis, trzeci gis, czwarty dis, piąty ais, szósty eis, siódmy his. Bemole. Pierwszy B, drugi S, trzeci as, czwarty des, piąty ges, szósty ces, siódmy fes.
Jakbyśmy te wszystkie krzyżyki przy kluczu chcieli nasmarować, to wyglądałoby to w ten sposób dla klucza wiolinowego i w ten sposób dla klucza basowego. 7 krzyżyków. Fis, cis, gis, dis, ice, ace, his, a w kluczu basowym fis, cis, gis, dis, ice, ace, his. Tu sobie ładnie w górę wszystko idzie, a tutaj mamy taki skok. Dla bemoli tak to wygląda w kluczu wiolinowym i tak w kluczu basowym. Czyli tu sobie tak łagodnym ruchem opadającym idzie. B, S, A, S, D, S, G, S, C, S, F, S. B, S, A, S, D, S, G, S, C, S, F, S. I teraz, jeżeli utwór mielibyśmy w jakiejś tonacji, na przykład Cis-dur, która ma to 7 krzyżyków, przy każdym kluczu na początku taki cmentarz krzyży musiałby być napisany. Sorry, Gregory. Pisak mi się wypisuje, ale jeszcze Wam chciałem coś pokazać, bo mi się przypomniało. Słuchajcie, tylko tu muszę przejść do kamerki, żebyście dobrze widzieli. Ja będę mówił i będę pokazywał. Przychodzi kiedyś do mnie dziewczynka, którą uczę i coś tam potrzebowała, żeby jej napisać. W związku z tym, że nie miałem czasu bawić się w komputery, w programy, no to odręcznie zacząłem pisać. A utwór był w tonacji D-dur. Tu na słowo uwierzcie, że tonacja D-dur, która to tonacja wywodzi się z gamy D-dur, ma dwa krzyżyki przy kluczu. Pierwszy fis, a drugi cis. To fis i cis. To pamiętacie to, nie? Tu pamiętacie, D-dur, fis, cis. W takiej kolejności te krzyżyki się zapisuje. No ponieważ się spieszyłem, no więc napisałem odręcznie, szybciutko i wyglądało to w ten sposób. No dziewczynka tak patrzy, patrzy i pyta. Panie Wojtku, a czy ten drugi krzyżyk to ma być dis? Ja mówię, nie, no jak dis? No skąd dis? No jak dis? Przecież dis to jest czwarty krzyżyk z kolei. A bo ja tam dis zapisałem. Patrzę, no rzeczywiście, tak, oczywiście, że powinno być napisane w ten sposób. O. Widzimy, że w przypadku jednym i drugim przez to okienko, przez ten środek krzyżyka przechodzi piąta linia. Tu.
Przechodzi przez środeczek. No, w tym przypadku widzimy, że przechodzi czwarta linia. No, tu przechodzi trzecie pole. No, oczywiście, że tak powinno być zapisane. Z tym, że tak jak mówię, no nie dajmy się zwariować. Jeżeli coś piszemy odręcznie, to bardzo często się człowiek spieszy, w związku z tym pamiętajcie, że tu nas interesuje ilość znaków, ilość tych krzyżyków na przykład przy kluczu. Jeżeli załóżmy, człowiek pisze szybciutko i zależy mu na czasie, nie wiem, jest pięć krzyżyków na przykład przy kluczu, no to przecież jakbym każdy chciał tak cyrklować, to by mi to pół godziny zeszło. W związku z tym robi się pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Aha, pięć. Fis, cis, gis, dis, ice. No tyle. <laughs> Czasami tak pytacie, czy te znaki przykluczowe, to czy one muszą być przy tym kluczu napisane? Bo jeżeli na przykład mamy tonację z jednym znakiem, z jednym krzyżykiem lub z jednym bemolem, no to o tym jednym, no to jest tak stosunkowo łatwo się, o tym jednym to się tak stosunkowo łatwo pamięta. Ale na przykład jak takich znaków jest 5, mam 7 dźwięków, tych białych pamiętamy, tych podstawowych, i 5 z nich jest podwyższonych, teraz które? I tak czasami pytacie, czy nie można by tego było pisać przy nucie, bo tak przy kluczu, no to tak z tym pamiętaniem to raz się zapamięta, raz się zapamięta. Słuchajcie, uwierzcie na słowo, że jakbyśmy to pisali przy nutach, a nie jako znaki przykluczowe, byłoby dużo więcej zamieszania. Naprawdę. Jeszcze o jednej rzeczy Wam chciałem powiedzieć tak już przy końcu. Czasami pytacie, dlaczego takie rzeczy typowo teoretyczne pokazuje się na przykładzie klawiatury fortepianowej, a nie na jakimś innym instrumencie. Odpowiedź, ano z tego powodu, że na przykładzie klawiatury fortepianowej to wszystko widać czarno na białym, co jest, gdzie, jak jest i dlaczego. Słuchajcie, każdy dźwięk, wróć, prawie wszystkie dźwięki, wszystkie klawisze mają trzy nazwy. Jeżeli bierzemy sobie na przykład Taki C. No, w pierwszej kolejności nazwalibyśmy go C. Od H możemy go nazwać his, czyli podwyższony, H podwyższony. Od D raz obniżone des i drugi raz obniżone dezes nam wychodzi. Prawie każdy ma trzy, bo jeden ma dwie. Widzicie, który? Widzicie? Nie widzicie? Widzicie. Ten środkowy czarny. Środkowy czarny ma dwie nazwy. Od G nazwiemy go gis, a od A nazwiemy go as. Dlaczego ma dwie nazwy, a nie trzy? Ano z tego powodu, że podwójny krzyżyk bądź podwójny bemol rusza dźwięk dwa razy po pół tonu. Tu jak przejdziemy, to mamy jedno pół tonu w górę bądź w dół, trafiamy na biały klawisz, ale drugie pół tonu trafimy na czarny. Dopiero trzecie pół tonu trafilibyśmy na biały. I uwierzcie, jakby był jeszcze znak potrójnego podwyższenia i obniżenia, wtedy byłyby dopiero cyrki. Tak więc cieszcie się, że najczęściej używamy przede wszystkim pojedynczych podwyższeń i obniżeń. Dobra, podsumowanko. Co chcę, żebyście zapamiętali z dzisiejszego filmu? Te dwa miejsca, gdzie możemy znaki umieszczać. Pierwsza rzecz to jest przy nucie, wtedy nazywamy te znaki jako przygodne bądź przypadkowe. I pamiętamy, że znak przypadkowy bądź przygodny obowiązuje daną wysokość do końca taktu. Poza takt nie obowiązuje już. Daną wysokość. Pamiętacie, jak pisałem, tu napisałem i tu napisałem w dowolnym kluczu. Tu postawiłem krzyżyk, to żeby ten był podwyższony, to też musi być przy nim postawiony krzyżyk. Znak przypadkowy, dana wysokość do końca taktu. Natomiast znaki przykluczowe obowiązują wszystkie dźwięki danej nazwy. Czyli pamiętacie, jak tamten jeden krzyżyk, pierwszy krzyżyk to jest fis? To nieważne, czy to fis było zapisane na piątej linii, tu gdzie się stawia pierwszy krzyżyk, czy to fis O, tak sobie zrobimy. Czy to fis było, czy to F było tu i tu mamy wtedy fis? Czy to F było tu, bo tu też jest F, wtedy też tu jest fis. Czy to F było tu i tutaj też jest fis? Czy to F było tu i tutaj też jest fis? Wszystkie. Tyle chyba. No to cóż, no, temat chyba został wyczerpany. W związku z tym wypada się pożegnać. Tak więc żegnam Was, trzymajcie się, uczcie się, myślcie, słuchajcie. Pa, cześć!